Dzień dobry moi drodzy, witam was w nowym vlogu na moim kanale. No chyba mówić nie muszę, o czym ten vlog będzie. Słuchajcie, przygotowujemy się do operacji. Więc po prostu zapraszam was do takiego vloga, gdzie tutaj nie ma jakichś specjalnych przygotowań, że ja muszę coś robić i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście mam ciuchy specjalne i tak dalej, więc to wam wszystko pokażę, zaprezentuję. Mam strój, w którym jadę. No i oczywiście moje odczucia takie, nie? Także zapraszam was do vlogaska. Na pewno będzie dużo wszystkiego się działo. Słuchajcie, tu jest taki bałagan, że ja nawet nie mam gdzie ładnie położyć kamery, więc muszę znowu tutaj. Bo jest bajzel, słuchajcie, wszędzie, ale to się ogarnie. Dobra, słuchajcie, mam fryzurę. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę zobaczyć, jaka ładna. Warkoczyki, żeby było mi wygodnie. I oczywiście co? No musiały przyjść te upały. Musiały przyjść teraz. Ja wiedziałam od początku, że tak będzie. Nie było całe lato, no tam może z parę dni było. I tak to było po dwadzieścia stopni. Teraz trzydzieści dwa wywala. Nie no, słuchajcie, a ja tak się cały czas świruję na punkcie tego stroju uciskowego, że ja się w tym zapocę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja sama sobie wmawiam, słuchajcie, obsesję, terroryzuję się. Ale dobra, nieważne, słuchajcie. Dzisiaj, słuchajcie, dzień przed operacją. Tak? Dzisiaj jest totalnie dzień przed. Nie mówiłam na story dokładnego terminu, ani nigdzie, bo się bałam, że ktoś mi źle pożyczy. Nie wiem, że coś wkręciłam, więc normalnie chyba wszyscy będą, jutro rano wstawię normalne story, bo wszyscy będą myśleli, że jeszcze nie mam tej operacji, a już będę po. I wstawię dopiero jak będę po. A ten film to w ogóle po, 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 po. Więc słuchajcie, idziemy się wykąpać, ogolić się, to normalna rzecz. Dzisiaj jest ostatni live też. Dzisiaj normalnie prowadzę live'a. No, dzisiaj powiem, nie, że wiadomo, że będzie taka, no tak dałam sobie dwa tygodnie. Jak doktor mi tak mówił, no to wywnioskowałam, że dwa tygodnie, ale nie wiem, może to będzie tydzień, a może to będą trzy tygodnie. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, nie? I jak tam mocno poszarpiemy. Dobra, słuchajcie, idziemy się kąpać i musimy jechać gdzieś. Tylko nie pamiętam gdzie, ale gdzieś musimy jechać. W każdym bądź razie już ruszamy z vlogiem. Słuchajcie, że to ostatnia taka okazja, kiedy mogę się wykąpać w wannie, bo później już y, chyba tam z dwa albo trzy tygodnie nie można w wannie. Więc dzisiaj sobie mam taki, słuchajcie, to jest taki puder do kąpieli i nie uczula mnie w ogóle. I to jest, słuchajcie, ręcznie robiony. Ja go dostałam od swojej klientki. Myślałam, że to jest zwrot, a to był prezent. Jeszcze była kula do kąpieli. I to jest taki puder, on jest tak fajny, tak pięknie pachnie się po nim, nie uczula w ogóle. Ja go dzisiaj sobie nasypię. Dzisiaj taki dzień święty jest.
Dzisiaj ładnie się ubiorę, piżamę swoją ulubioną ubiorę, bo to jest już ostatnia noc, potem już będzie ten głupi strój. Ja się uwzięłam na ten strój, że ja go, no bo jak ja sobie wspominam, jak go wtedy miałam, to on mnie wkurzał, ale i tak miałam taki lepszy, bo na początku miałam taki, już wam mówiłam, że te takie zapinki były zapinane wszędzie, ale później odkryłam taką stronę, dostałam z polecenia, gdzie była po prostu dziurka, całkowicie dziurka była po prostu tam w tym miejscu, więc można było, wiecie, spodenki zdjąć, e, majte, majteczki i od razu siku, nic rozpinać, tylko tutaj trzeba, tak, zapinać ten ucisk na brzuchu i tutaj. Zaczynałam od Elki, który dał mi doktor, potem zeszłam na M-kę na ten strój i potem on na M C, ja już go zaciskałam na ostatni y, guziczek. Więc teraz kupujemy S-kę. Muszę zamówić tą S-kę, żeby ona, wiecie, jak najmocniej uciskała. Więc ja teraz, słuchajcie, mam taką ostatnią e, spokojną kąpiel, a później to tylko właśnie, jak coś to ja się myję później, tylko że prysznic wchodzi w grę. Nie można już ciepłej wody i tak dalej, wiecie, tak usiąść sobie, poleżeć, więc to dzisiaj jest ostatni moment. Nie wytrzymam psychiatrycznie! No nie! Mateusz! Zobacz! Ostatni dzień, kiedy ja mogę wziąć kąpiel, zobacz, co, co się z wodą dzieje. Co to jest za woda?
No, to się zesrała, nie?
Nie! Leci brudna z kranu!
To nie jest brudna woda, to to jest yy, brandy, leci whisky w człowieku.
A co?
To jest takie bogactwo, tak się powodzi.
Weź, no nie wytrzymam! Fajnie, mam jeszcze zielony puder, słuchajcie. Chciałam sobie kąpiel odwalić. Nie no, hit. Może ona przeleci, to tak musi polecieć może chwilę. To jest zły pomysł. Trzeba poczekać po prostu. Boję się w to włożyć rękę. I co, jak jest pod prysznicem?
Normalnie, zwykła woda.
Aha, to czemu tylko w wannie jest? Coś mi brat powiedział, że mam sobie wziąć garnki i sobie przenosić garnki ze zlewu. Macie? Ale tak się kiedyś robiło. Tak się kiedyś myło. myło. Nawet w misce się myło. Słuchajcie, tak? Co?
No tak, bo tak się kiedyś było.
No w misce, Boże, to było najlepiej. No ale ja się muszę, ja się w ogóle chcę wykąpać. Tak porządnie. Co ona zost... Patrzcie. Ona jakieś... Ona piasek zostawiła w wannie. Brudy jakieś. Ej, no już może czystsza leci teraz. Może musiała sobie po prostu...
Rura może była zatkiana czy coś, no nie wiem.
To masz zatkaną rurę. Niech to poleci trochę i zobaczymy. Nie, słuchajcie, to leciało chwilę ładne i znowu jest żółta.
Mm-mm. Tego nie widać tak w kamerze. Strasznie jest, strasznie to wygląda żółto. O, widzicie. Nie wiem, trzeba poczekać. Musimy poczekać w takim razie. No i dzień dobry, ja już jestem po operacji i to trzecią dobę już po operacji i dopiero się odzywam. Słuchajcie, miałam misję. Jak zaczęłam nagrywać przygotowania, nagle zaczęły mi się pogarszać cukry. Ja już z tymi cukrami miałam problem od jakiegoś czasu. Mówiłam wam. Miałam problem na początku, one były wysokie, potem były wahające się, a teraz z kolei były za niskie. No i wiadomo, że do operacji musiałam je unormować. Więc ja cały fokus na te cukry, żeby je unormować, żebym była dopuszczona do operacji, bo wiecie, jakbym ich nie unormowała, no to nie byłabym dopuszczona. Więc po prostu cały czas próbowaliśmy je unormować, no i udało się. Dopiero się odzywam przy trzeciej dobie, no bo wiadomo, po prostu dwie doby były masakryczne. I w ogóle słuchajcie, byłam uspana. Byłam uspana w stu procentach. Poprzednim razem byłam taka, wiecie. I to też może być y, czynnik, dlaczego tak bardzo nie zadziałało. Tak sobie rozmawiałam. Z mamą rozkminiałam, mówimy, że wtedy ja byłam, wiecie, nieuspana do końca. Nie działało na mnie taka ilość, jaka działała na inne panie, bo wiadomo, że mam odporność wyrobioną, tak? Bo biorąc leki nasenne i tak dalej. Więc to jest normalne. No i wtedy, wiecie, wierciłam się, mówiłam, że mi boli, ale na, na początku bu- byłam taka, wiecie, yy, ogłuszona, taki bardziej głupi jas to był dla mnie. A potem może tak przypuszczałyśmy, bo ja tego nie pamiętam, że się wierciłam, że to, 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 ale teraz jak przyjechałam, to było od razu powiedziane, że jest dla mnie przyszykowane coś specjalnego, będę uspana na sto procent. No ja i tak mówię, dobra, na pewno nie zasnę, na pewno nie zasnę. Odleciałam, słuchajcie. Ja myślałam, że ja oczywiście nie śpię. Ja byłam pewna, że ja nie śpię. Kręcił mi się świat tak, że to masakra, a to był po prostu sen. I ja się obudziłam. I ja mówię, która jest godzina? Pamiętam to. No i o dwunastej zaczęto, no mi powiedziano, że piętnasta chyba, nie wiem, z pięć, dziesięć, że już kończymy, nie? I ja mówię, że Boże, znowu nie spałam. No i tak wiecie, kiedy się już tak usiadłam, to już tak do siebie bardziej dochodziłam, no to <laughs> mówili, że spałam cały czas, że po prostu to mi się śniło. No ale jak wróciłam do domu, jeszcze znieczulenie trzymało, było fajnie. Wymiotowałam do wieczora od narkozy, od liposukcji jest takie narzędzie. I je się wkłada w brzuch i tak się robi, nie?
No to nie widać jakby, po prostu nie widać tak tego narzędzia. Jak coś pod skórę włożycie, nie wiem, jakiś paznokieć czy coś, to widać go pod tą skórą, nie? Tak on się odciskuje. No i jak to się wkłada do brzucha, to na filmikach na przykład nie widać tego, że to się tak odciskuje na tym brzuchu. Po prostu widać, jak doktor robi, ale nie widać tego, tego. A u mnie zrobił zdjęcie, potem mi pokazał, że już została sama skóra. On to włożył i było całe widać, gdzie to jest, jak to jest, jak to się porusza, że została sama skóra i ja faktycznie widzę efekty. I ja już widziałam na następny dzień efekty i Boże, oby to się utrzymało i było coraz lepiej, bo teraz zaczęłam z kolei puchnąć. Ten brzuch zaczął puchnąć z kolei, ale to jest normalne. Obrzęk zaczął się robić, ale Boże, jak ja tak zobaczyłam. Niech to tak dalej idzie, niech to tak dalej idzie, niech to idzie w tą stronę. Co do cukrów, ja Wam już mówiłam, mamy problem z cukrami, teraz niskimi. Odstawiliśmy jeden lek, jesteśmy na drugim. W sumie było fajnie, ale znowu zaczęły się takie wahania mocne, potem znowu zaczęły się niskie. Oczywiście musieliśmy to wszystko unormować, udało się unormować. Teraz po operacji wiadomo, ja mam stan zapalny w organizmie, więc one też wariują i też bardziej trzyma mi się niski cukier. Ja cały czas miałam dietę, ćwiczyłam, a od jakiegoś czasu nie ćwiczyłam, nie chodziłam na siłownię. Przez pewien czas w ogóle nie było nic wstawiane z siłowni. Jakikolwiek wysiłek taki większy, na przykład wyjście z psem, to było dla mnie większym wysiłkiem pod tym względem, że spadał mi cukier, jakbym przebiegła co najmniej z pięć kilometrów. Tak mi spadał cukier. Więc ja nie chodziłam na siłownię. Nie, bo ja się po prostu bałam, no baliśmy się oczywiście, że zemdleję. Operacja teraz to się na sto procent powiodła. Ja jestem w stu procentach zadowolona. Ja już teraz trzecią dobę chodzę. Miejmy nadzieję, że efekty będą takie, jakie sobie wymarzyłam. Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki. Pokażę Wam moją bazę, którą teraz miałam, bo ja teraz cały czas mieszkałam na dole. Ale i tak ten brzuch boli, jak idę, nie? Jak po schodach wejdę, usiądę, to jednak on boli. Pokażę Wam mamuśkę. Mamuśka jest w domu, tata jest na działce, robi lampiony, bo mamie po prostu te lampiony w laqruelli z działu La Flower, na grobna mówię, po prostu idą jak świeże bułki. O, tak wygląda moja baza. Tutaj mieszkam i tutaj ty też mieszkasz ze mną. Nie mogę spać na boku. Ja śpię jak w trumnie. Ja śpię jak w trumnie po prostu. Muszę spać na wprost. Ja sobie tą głowę przechylam. Głową to ja majstruję cały czas, ale i tak muszę majstrować, słuchajcie, jakoś się przekręcać, bo odkleja mi się opatrunek z jednej strony, nie?
Cały czas mi się z jednej strony odkleja opatrunek. Tutaj właśnie mam na, jak mi ten cukier spadnie, co rozmawialiśmy. No i leki, książkę do czytania. No i słuchajcie, tam leki moje nasenne. Z pęcherzem miałam problem, słuchajcie. To wiadomo, na początku furagin, ale zadziałało, więc nie robimy nic innego. No i ze trzech grup leki, nie? Czyli paracetamol, peralgin i ibuprom. Tak lekarz zalecił, więc oczywiście my tak mamy. No i tutaj jest moje posiedzenie. Jeden przedłuży do drugiego. Sprawdźmy, jaki teraz na przykład mamy cukier. Słuchajcie, na żywo sprawdzimy. No osiemdziesiąt trzy. No jest on w porządku dosyć, ale widzicie, taki spadek tutaj był. Odbiło się, bo było sześćdziesiąt. No i tak to wygląda. Moje dnie składają się z tego, że leżę po prostu. Wczoraj wybrałam się do laqruelli, pojechałam samochodem i po pięciu minutach wróciłam, bo to jeszcze takie chodzenie te nie dla mnie w ogóle. Bo ja byłam teraz mocno szarpana. Ja byłam bardzo mocno szarpana ze względu, żeby wszystko zebrać, wszystko. Ja mam opatrunek uciskowy, więc ja naprawdę byłam mocno szarpana. Miałam zalecenie, że mam się mocno oszczędzać, że fajnie, że mam taką pracę, a nie inną, że mogę sobie, wiecie, pozwolić na to, że poleżeć naprawdę kilka dni, ale pi- można dostać, za przeproszeniem. I ja wiem, że zaraz wchodzę w ten strój, ale słuchajcie, nie będę miała tego typowego kombinezonu. Go będę miała tylko na noc. Tylko będę miała gorset taki normalny, nie? To jest, to jest taki gorset, zamówiłam go, przyjdzie, tylko już nie było beżowych, tylko będę miała czarny. No i zobaczymy, jak będzie z eską. Jak już całą eskę przejdziemy, no to weźmiemy na X S-kę. Może się uda. Mam nadzieję, że już uda się z tym brzuszkiem, że będzie on płaski. Zrobiłam to, co było w moich siłach. Schudłam już prawie siedemnaście kilogramów, więc co? Tak wygląda moje posiedzenie. Słuchajcie, jest kolejny dzień, ja się ubrałam nawet, ale to nie o tym, bo ja już następny odcinek kręcę. Słuchajcie, za chwilę zobaczycie, jak pokazuję swój brzuch. I słuchajcie, on mi w ten dzień zaczął puchnąć. I ja wieczorem z wami siedzimy i mówię, mamo, a ja jakoś inaczej to wygląda, że ja nagrałam, a on inaczej wygląda niż wczoraj. No i on zaczął wtedy puchnąć jeszcze, ale mam nagranie. Doba, dwie doby po zabiegu, więc wam tu je wrzucam i jaki on był. A teraz już oczywiście jest, jest większy i mam na sobie ten kombinezon taki, ale go nie będę mieć, ale to też w innym odcinku. No ale mam go chwilowo, więc <laughs> wstałem wam wytłumaczenie, statement, bo yy, nagrałam, no faktycznie mówię, kurde, ale on jest inny niż na tym pierwszym nagraniu. On sobie napuchł, to znaczy, że będzie się goić, tak? To znaczy, że wszystko idzie dobrze z planem, napuch sobie jest obrzęk, mamy pierwsze dni i tak dalej, i tak dalej, więc wszystko idzie zgodnie z planem. Także mam nadzieję, że to będzie to. Mam zamiar teraz, jak fajnie sobie ogarnęłam cukry, jak najszybciej wrócić do aktywności fizycznej, zabiegi endermologii zrobić jeszcze, bo to jest zalecane po liposukcji brzucha. No i dalej se chudnąć, nie? Teraz mam wagę piękną, aczkolwiek bardzo mocno nie zgrywał mi się brzuch Z resztą ciała, jak i twarz. Nie zgrywa mi się twarz z resztą ciała. Twarz mi chudnie w ogóle najwolniej. Ona na początku puściła, jakby ona była taka bardzo napuchnięta, te napuchnięcie puściło, no nie zgrywa to się. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Zeszłam na dół z kamerą, w ogóle tak sobie trudno mi jest z tą regularnością na tym YouTubie. No strasznie trudno mi jest z tą regularnością. Teraz rozmawiam z mamą, mówię, Boże, kiedyś to dwa odcinki w tygodniu, a teraz to patrzę, ostatni odcinek dziewięć dni temu. I sobie myślę, no Jezu, jak ja mam to zrobić? Nie wiem, czy ja już po prostu się zestarzałam, czy ja potrzebuję jakiegoś chwilowego wytchnienia, jeżeli chodzi o odcinki, ale jest też laqruellaa, która ja naprawdę oddam całe serducho i dużo bardzo czasu poświęcam na nią. Czy ja po prostu potrzebuję nowego takiego, wiecie, zapędu. Po prostu teraz mi się wydaje, bo na Instagramie działam bardzo dużo, na TikToku działam bardzo dużo, tylko na tym YouTubie tak działam mniej. O co mi chodzi? Dlaczego ja tak zaczęłam mniej tutaj działać na tym YouTubie? To nie jest tak, że ja, nie wiem, ja nie lubię nie nagrywać czy coś. No po prostu jakoś nie idzie mi z tą kamerą. Ale też słuchajcie, było lato jakie było. Chciałam wam pokazać działkę i tak dalej, jak sobie działkujemy, ale w ogóle nie działkowaliśmy.
Ale jaka była pogoda, Kinia? My pamiętamy, żeśmy tam nie byli.
No właśnie, w ogóle nie działkowaliśmy. Nie to, że brak mi pomysłów, bo ja mam pomysły. Czy wy chcecie...
Ale musicie powiedzieć Kini, czy lubicie sprzątanie toaletki.
Wiem, że wy to chcecie. Może mogę nagrać w następnym odcinku, bo i tak siedzę przecież, więc ja mogę na siedząco sprzątać toaletkę.
Ja też. Ale, ale masz tak, nie? Że lubią twoi widzowie.
Tak, to jest, to jest ulubiony odcinek. Ale czy wy lubicie te vlogi moje głupie? Bo teraz odcinki były praktycznie raz na tydzień, więc czy wy to lubicie takie coś? Bo ja sobie myślę, znowu mam nagrać vloga praktycznie z tego samego. Pokazuję wam moje prawdziwe życie, niezakłamane. Nie robię czegoś na siłę, żeby pokazać, o patrzcie, ja teraz jadę tutaj, tutaj, tu. Nie robię nic na siłę. Po prostu ja biorę kamerę i nagrywam.
Jest.
I nie ustalam też na siłę właśnie, czy gdzieś jedziemy, czy nie. Jak teraz są wakacje, do końca wakacji tak te odcinki myślę, że raz w tygodniu, ale potem już chciałabym wrócić do tej regularności. Jednak bym chciała wrócić, ale będzie te fajnie, bo będzie dekorowanie pokoju na jesień, na Halloween, bo zorganizujemy Halloween. Może już po tym, wiecie, tak o ten odpoczynek taki lekki, że teraz tak raz w tygodniu coś mi da, bo to nie jest wypalenie, bo ja chcę nagrywać. Rozumiecie? Ja sama siebie nie rozumiem, co ja gadam. <laughs> Po prostu wyżaliłam się wam, jeżeli chodzi o temat nieregularności, że teraz jest raz w tygodniu odcinek, a wcześniej było dwa razy w tygodniu. Ktoś mi napisał na Instagramie, że Mam się nauczyć mówić, moje zdania są niespójne i przestać odpakowywać laleczki i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie przestanę odpakowywać laleczek. Kocham moje labubu. Proszę bardzo, ja je dzisiaj przebrałam. Tak wygląda niebieski, odwalony jak nie wiem co. Tak wygląda biały, no bo on jest przypięty do torebki Prady, więc on jest ubrany w Prada. Dostałam od mamy to. No i tak jest ubrany różowy, po prostu takie o, normalne ciuszki. No, także wyglądają we trójkę, tak? Czwartego labubu mam dla was na rozdaniu, ale to już mam go na górze. Yy, I dzisiaj akurat jest wybieranie osoby, która wygrywa. Ja jestem w ogóle bardzo ciekawa, jaki kolor jest tam.
No ja też.
Bo ja mówiłam do mamy, że mamo, dawaj, otworzymy go, a po prostu ja kupię jeszcze jednego. Bo wiecie, bo leży w domu, a my to lubimy. A jak tam jest secret, no to totalnie sztos będzie.
Pięknie. Super.
Więc osoba, która dostanie, znaczy ten odcinek już wyjdzie, to już dawno będzie po, ale osoba, która dostanie, czekamy aż wstawisz i życzymy ci, żebyś miała kolor, który najbardziej chcesz. A no, a wracając do tej mojej tacki, to słuchajcie, czytam drugą jeszcze część. Na Netflixie ogółem jest pierwsza.
Nową chustę ma.
Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki, to jest zarąbiste, to jest na Netflixie, to jest serial i niestety drugiej części jeszcze nie ma zekranizowanej, więc ja sobie czytam, już tyle przeczytałam. No pokaż.
Zobacz, ma nową chustę wczoraj. O, to jest Niusia, bo Niusiu myśli, że to jest jego. Widzisz, ma nową chustę.
Mama, mama kupiła na temu kolczyki jakieś Yves Saint Laurent, w ogóle to jest tak małe i zawinęła w chustę to i nie wiem, co to ma oznaczać,
Że jest ładny. Że mój taki idzie jutro do pracy.
ale miał nagle ubranie i nagle nie ma.
Nie, bo ma teraz chustę.
A twój jest zepsuty, bo ja chciałam zobaczyć teorię z TikToka, czy da się wyjąć głowę. I jed-, jednak się dało w, w tych.
Nie da się. I Niusiowi się dało.
Bo tak tutaj w tych sprawdzałam, czy da się wyjąć głowę takim, wiecie, tak, nie takim mocnym ruchem, tylko takim, tak, że bierze się i tak pym, no i w tych się nie da, a tam wzięłam lekko i y, poszło od razu.
No, się dało.
Nie no, słuchajcie, ja myślę, że ja już dzisiaj śpię w swoim pokoju.
No nie wiem, no jak te schodzenie po schodach ci jeszcze, tak? Wiesz, że ty potrafisz pójść na górę i coś sobie przypomnisz i dwadzieścia razy biegasz na dół.
No w nocy.
Musisz przemyśleć, jak z tym chodzeniem, tak?
No jest niedziela, więc na pewno jutro będzie do mnie dzwonił lekarz i albo na jutro, albo na pojutrze będę miała wizytę, konsultację, żeby zobaczyć, jak się goją i tak dalej. No i co, mam dwie blizny po tamtej liposukcji, teraz nowe dwie, ale one są takie niewidoczne, dwie malutkie dziurki. Więc podsumowując operację, była lepsza niż poprzednia, bo spałam cały czas, a wtedy nie spałam cały czas, tylko troszeczkę, tak mi się wydaje, a byłam taka, no mówię, taka bardziej otumaniona tym głupim jasiem, nie czułam bólu, ale coś tam pod koniec, wiecie, coś tam pod koniec, nie wiem czego czułam czy nie, ale się wierciłam. Nie wiadomo, czy coś było nie tak, zobaczymy, obserwujemy. Jestem teraz aktywna, No bo sam, sama schudłam. Jestem aktywna, mam fajną dietę, więc zobaczymy, może teraz będzie ten wyczekany efekt, ten taki po prostu takiego typowo płaskiego brzucha. A i co najważniejsze, nagrywam jakieś TikToki po prostu i tam jest burza, że wiecie, ktoś tam pisze, Boże, jak pięknie schudłaś i tak dalej. No i oczywiście najpopularniejsze komentarze. Ona nie schudła, tylko zrobiła sobie operację. Słuchajcie, liposukcja brzucha daje utratę wagi od kilograma do maksymalnie, ale to jest taki maks, maks rzadki, do czterech kilogramów. A liposukcja brzucha daje tylko wygląd. Ona zabiera Wam ten tłuszcz, więc możliwe. Ja straciłam kilogram na wadze, kilogram mi poszedł. Kilogram, dokładnie kilogram i sto gram poszło mi z wagi. Ale to, to w ogóle to nie ma nic związanego z wyglądem twarzy, z wyglądem rąk, z wyglądem tutaj. To tylko ma coś wspólnego z wyglądem brzucha. Nic innego. No ale wiadomo, że takie komentarze się pojawiają. Także co? Trzymajcie kciuki, żeby to było to. No i mam nadzieję, że ureguluje mi się też w głowie to, żeby odcinki były regularne. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Buziaki i trzymajcie kciuki, żeby to było to.